Optymizm do potęgi czy wypieranie rzeczywistości? Innymi słowy, o tym, jak pomóc samemu sobie. Jest to temat naszego dzisiejszego spotkania, który dotyczy przede wszystkim biznesu, MLM-u, zarabiania pieniędzy, rozwiązywania różnego rodzaju problemów życiowych, no i również po prostu dążenia do względnej wolności finansowej. Przesadny optymizm czy optymizm do potęgi, czy może jednak wypieranie rzeczywistości? O tym, jak pomóc samemu sobie. Ci, którzy śledzą mój kanał, to wiedzą, że w ostatnim czasie przejechałem przez całą Tajlandię. Pokonałem ponad 4000 km z północy na południe, z południa na północ. Również zostałem w centralnej części tego kraju. No i tak przemieszczając się od hotelu do hotelu, od prowincji do prowincji, widziałem wiele życiowych tragedii. Wiele życiowych tragedii, ale również osób pozytywnie nastawionych do życia, osób bardzo zaradnych, osób, które wykonywały różnego rodzaju zawody. Panie sprzątaczki w hotelach, jacyś ochroniarze, kierowcy, sprzedawcy, lekarze, mechanicy, policjanci i wielu innych. Pośród tej ogromnej ilości osób widziałem również na przykład osoby bezdomne z obciętymi nogami, które sprzedawały kwiaty na ulicy. Widziałem dzieci, które przy plaży Ao Nang w Krabi zbierały plastikowe butelki, które później mogły również sprzedać i mieć z tego tytułu jakieś drobniaki. Widziałem osoby, które sprzedają jedzenie na ulicy i tak dalej. No i właśnie w kontekście, słuchajcie, zakłamywania rzeczywistości i tego nadmiernego optymizmu przypomniałem sobie o Polsce, przypomniałem sobie o Europie, ponieważ tego rodzaju obrazki, które spotykam m.in. w Tajlandii i które również widziałem w Chinach, o czym piszę w swojej najnowszej książce China Dream, w tym miesiącu powinna już być w sprzedaży, można kupić na stronie wydawnictwa e-bookowo, gdzie opowiadam o życiu w Chinach na przełomie 2014 i 2020 roku. Następna książka będzie również opowiadała na temat życia w Tajlandii od roku 2019 do roku 2025. Opowiadam właśnie o różnych sytuacjach, z którymi miałem do czynienia, o ludziach, których poznałem i o zjawiskach, których nie ma w Polsce i w Europie, a które właśnie są w Azji. Takimi zjawiskami, słuchajcie, jest to, że w Tajlandii, ale i w Chinach, i w różnych częściach świata ludzie w mniejszym stopniu liczą na pomoc państwa, liczą na pomoc jakichś instytucji, a biorą sprawy w swoje ręce i nie tylko dlatego, że w wielu przypadkach chcą, ale po prostu muszą.
W Polsce, słuchajcie, mamy pewnego rodzaju nadmierny optymizm, który polega na tym, że wierzymy głęboko w to, że państwo nam pomoże, że będzie jakaś emerytura z ZUS-u, że mamy tak zwaną w cudzysłowie bezpłatną służbę zdrowia, jest również NFZ, że edukacja również w cudzysłowie jest darmowa, a nawet kiedy stracimy pracę czy jakieś źródło dochodu, no to pomoże nam ten czy inny urząd. Czy to jest w porządku, czy nie, to nie jest temat na dzisiejszą dyskusję. Natomiast w Tajlandii czy w Chinach większość osób nie liczy na tego rodzaju wsparcie i benefity, bo nawet go nie posiada. No i właśnie stąd widzimy obrazki, gdzie jakiś bezdomny z obciętymi nogami sprzedaje kwiaty na ulicy, starsza pani w wieku emerytalnym sprzedaje jedzenie i tak dalej. Ponieważ na ten przykład w Tajlandii w większości przypadków ludzie nie mają emerytur. Służba zdrowia jest w pełni płatna, edukacja również, bo nawet w przypadku szkół publicznych czy uniwersytetów państwowych trzeba płacić czesne, czyli innymi sprawy ludzie muszą brać po prostu wszystko w swoje ręce. Nie ma takiego sztucznego, nadmiernego optymizmu na zasadzie takiej, że państwo mi pomoże, że dostanę, słuchajcie, jakiś zasiłek, że nie będę musiał płacić za szpital, za szkołę, że będzie jakaś wprawdzie marna, bo marna, ale emerytura i tak dalej. Ludzie są tutaj bardziej przedsiębiorczy, ponieważ zmusza ich do tego życie. Pomijam oczywiście kwestie takie, że jest troszeczkę więcej tutaj wolności gospodarczej, no i na ten przykład na ulicy można sprzedawać jedzenie czy jakieś swoje produkty spożywcze i nie trzeba obawiać się na przykład skarbówki, jakiegoś sanepidu, straży miejskiej i tak dalej. A w Europie, jak wiemy, no jest to dosyć bardzo restrykcyjne, prawo jest surowe, trzeba mieć jakieś zezwolenia, pozwolenia, są również określone podatki od tego dochodu, który tutaj otrzymujemy, związanego z tymi właśnie działaniami, jak sprzedawanie na przykład jedzenia na ulicy, kwiatów, czy jakieś usługi, których udzielamy naszym klientom, no po prostu na zasadzie B2B. No i teraz słuchajcie, jeśli chodzi o nadmierny optymizm czy zakłamywanie rzeczywistości, sprawa dotyczy również biznesu, jakim jest MLM, dotyczy pracy etatowej, kontraktu. No ja do Was nadaję między innymi z uniwersytetu. Pracuję tutaj na uniwersytecie, tak? Jestem wykładowcą, nauczycielem. Natomiast rozwijam biznes ze szkołą Walen.
Działam w networku, działam w MLM-ie, buduję w tej chwili platformę społecznościową, zarabiam już dosyć przyzwoite pieniądze, ale chcę ich zarobić więcej. Innymi słowy, również jestem przedsiębiorczy, szukam innych metod czy sposobów na zarobienie pieniędzy. Również książka, którą wydałem i która teraz będzie już w sprzedaży, jest dodatkowym moim źródłem dochodu, a to tylko pokazuje, że nie ma we mnie nadmiernego, sztucznego optymizmu, a raczej patrzę, słuchajcie, na możliwości. Patrzę realnie i nie zakłamuję rzeczywistości. No bo zobaczcie, jeżeli pracujesz na jakimś etacie czy kontrakcie, czy ta twoja praca jest pracą dla ciebie dożywotnią? To znaczy, czy na 100% jesteś przekonany albo przekonana, że będziesz miała lub będziesz miał to stanowisko przez najbliższych na przykład 20 lat. Nie możesz powiedzieć w 100%, że tak będzie. Jakieś przemiany na rynku, kryzysy, może zwolnienia, może przyjdzie ktoś bardziej kompetentny, może ktoś młodszy, może będą obcięcia właśnie etatów, redukcje i tak dalej. Tutaj mamy również sztuczną inteligencję, AI, różnego rodzaju technologie, które wypierają po prostu ludzi z pracy i tak dalej. Więc warto by się zastanowić, czy mam jakieś alternatywne sposoby, czy dodatkowe źródła zarobienia pieniędzy. Bo oczywiście można wierzyć, można być wielkim optymistą, można być osobą, która będzie podchodziła do życia na pełnym luzie i w ogóle nie zastanawiać się nad tym, czy będę miał tą pracę jutro, czy za tydzień, czy za miesiąc. Niektórzy również wierzą, że tak jak jest w tym momencie, to będzie zawsze, nic się nie zmienia, wszystko po prostu pozostanie w normie. Inni tracą pracę, ale mnie to nie dotyczy. Są jeszcze osoby, które pomimo tego, że chciałyby zarabiać więcej, pomimo tego, że chciałyby osiągnąć wolność finansową, pomimo tego, że pragną mieć więcej pieniędzy, więcej czasu, chciałyby kupić na przykład dom, podróżować po świecie, jeździć motocyklem, zapewnić jakieś fajne studia swoim dzieciom czy swoim wnukom, no to oszukują się, mówiąc, że tak jak jest, jest w porządku, to co mam mi wystarcza, wprawdzie jest to jakaś niska emerytura albo renta, albo zarabiam na etacie 2, 3, 4 tysiące złotych pracując po 8-12 godzin dziennie, nierzadko w weekendy. Może nie jest perfekcyjnie, może nie jest wspaniale, może nie spełniam swoich marzeń, może nie mam więcej pieniędzy, ale to, co mam, wystarcza. Jakaś względna stabilizacja, jestem bezpieczny, innych zwalniają, inni tracą pracę, ale mnie to nie dotyczy. Gdzie tam będę szukał albo szukała jakiegoś biznesu, a jeżeli jest jakiś biznes, to trzeba mieć ogromny kapitał, trzeba mieć ogromną wiedzę, ogromne doświadczenie. W ogóle, żeby prowadzić jakąś działalność gospodarczą albo właśnie realizować się w życiu biznesowym, to trzeba mieć bardzo dużo pieniędzy na starcie. Innymi słowy, ludzie oszukują samych siebie, ponieważ nie jest to, słuchajcie, prawdą.
Nie musisz mieć ogromnego kapitału, nie musisz mieć dużego wykształcenia, nie musisz mieć nawet jakichś większych umiejętności czy doświadczenia. W MLM-ie, w networku, w DCS-ie ze szkołą Walen nie musisz tego w ogóle mieć, żeby zacząć zarabiać. Oczywiście krok po kroku i z czasem warto byłoby stać się osobą kompetentną, czyli profesjonalistą w tej dziedzinie, którą się zajmujemy. Ale biznes naprawdę nie musi kosztować dużo. Kosztuje, słuchajcie, $49 za rok. 200 zł, 12 miesięcy i możecie zapraszać dowolną ilość osób do tego biznesu, jaką chcecie. Macie platformę społecznościową, możecie uczyć się nowych rzeczy, macie nowe kontakty, na przykład z taką skromną osobą jak ja. Uważam, że osoby, które dołączą do mojego zespołu, będą miały ogromne wsparcie, będą miały osobę stabilną, osobę, która nie zostawi Was jutro, za tydzień, na przykład za miesiąc, osobę, która również chce się rozwijać, która chce zarabiać, która jest kreatywna, która pragnie czegoś więcej w tym życiu. I osobę, która jest oczywiście optymistą, ponieważ ja cieszę się z tego, co mam, doceniam każdy dzień, doceniam swoją pracę, swoje oszczędności, swoją rodzinę, swoje dobre zdrowie, nie narzekam, nie szukam rzeczy negatywnych, skupiam się na możliwościach, a nie przeciwnościach, ale nie zakłamuję rzeczywistości i nie okłamuję samego siebie. Nie wiem, czy jutro w dalszym ciągu będą chcieli mnie tutaj na uniwersytecie. Nie wiem, co stanie się za rok, 2 lata, 5, ale to, co wiem, to jest to, że tu i teraz mam możliwości, żeby zarobić więcej, mam możliwości, żeby mieć więcej wolności finansowej, żeby być bardziej niezależnym i żeby z czasem zbudować ogromną społeczność i dzięki temu nie martwić się o to, czy będą redukcje etatu, czy starcza mi do pierwszego, czy będę miał jakieś problemy za 5, 10, 15 czy 20 lat. Biznes za $49 może robić każdy. Nie musisz być wykładowcą na uczelni. Możesz być panią sprzątaczką na przykład, taką jakie spotykałem podczas mojej podróży przez Tajlandię. Możesz być prawnikiem, doktorem, możesz być mechanikiem, możesz wykonywać każdy dowolny zawód i w czasie wolnym na przykład, albo dodatkowo po godzinach, albo w weekendy właśnie budować swoją finansową wolność poprzez network. Jest to biznes, który możesz wykonywać z każdego miejsca na świecie. Ja przecież do Ciebie nagrywam z Tajlandii. Ty prawdopodobnie jesteś w Polsce, może w jakimś innym europejskim kraju, a może gdzieś na innym kontynencie. Ja teraz jestem na uniwersytecie, może Ty jesteś gospodynią domową, może jesteś w tej chwili w pracy, na wycieczce, na urlopie, w fabryce, w szpitalu, gdziekolwiek. Jesteśmy połączeni ze sobą globalnie, międzynarodowo. Za $49 mamy dostęp do naszego wirtualnego biura. Możemy zapraszać innych i razem budować tę wspaniałą platformę społecznościową, dającą szansę wielu ludziom na lepsze życie.
Możemy odkładać jakieś oszczędności z tej pracy etatowej, a tutaj budować już sobie struktury, budować sobie przyszłość, budować po prostu ten biznes. Rozwijamy się, mamy również kursy, szkolenia, zdobywamy nową wiedzę. Praktycznie same benefity. Tworzymy również społeczność ludzi kreatywnych, ludzi, którzy dzielą się wiedzą, ludzi, którzy życzą sobie dobrze. Możesz być nadmiernym optymistą, ale równocześnie oszukiwać samego siebie. A możesz być pozytywnie nastawionym lub nastawioną do życia, ale równocześnie patrzeć po prostu na rzeczywistość z perspektywy również racjonalnej, logicznej. Tu i teraz i dzisiaj możesz budować biznes za naprawdę niewielkie pieniądze i nie oszukuj się, że musisz mieć jakieś specjalistyczne umiejętności, wykształcenie, duży kapitał. No właśnie, słuchajcie, MLM jest biznesem, który nie wymaga dużego kapitału i to jest w nim piękne, że z czegoś malutkiego możemy zbudować coś ogromnego. I nie trzeba, słuchajcie, czekać na tragedię, nie trzeba liczyć naiwnie na to, że będziemy mieli jakąś emeryturę, że zadba o nas państwo, jakaś bezpłatna w cudzysłowie służba zdrowia, jakaś bezpłatna edukacja. Bo słuchajcie, wypadki chodzą po ludziach i nie chodzi o to, żeby siebie straszyć, ale żeby być osobą, która patrzy trzeźwo na rzeczywistość. No zadaj sobie pytanie, czy chciałbyś albo chciałabyś od tego życia czegoś więcej. Bo ja na przykład bym chciał. Ja bardzo się cieszę z mojej pracy i to, co wyróżnia mnie na tle wielu innych osób, to jest to, że ja lubię moją pracę. Lubię uniwersytet, lubię szkołę, lubię uczniów, lubię zajęcia, wykłady, ale równocześnie jestem osobą przedsiębiorczą. Między innymi dlatego książka, która już jest do kupienia, serdecznie zachęcam. I między innymi właśnie biznes ze szkołą Walen, czyli platforma społecznościowa. Mamy również biznes oparty o system binarny, różne pakiety od szarego do purpurowego, kursy języka angielskiego, tajskiego, inwestowania, bogatego networkera. Słuchając mnie, mam nadzieję, że otworzysz swój mindset, że spojrzysz na rzeczywistość szerzej i głębiej. Nadmierny optymizm czy optymizm do potęgi, czy też oszukiwanie samego siebie. Pomóżmy, słuchajcie, samym sobie. Pomóż sobie, pomóż mnie, pomóż swojej rodzinie, przyjaciołom, bliskim. Możemy z czegoś malutkiego zbudować coś dużego. I niech to zajmie 2 lata, 3, 5. Ale słuchajcie, po tym okresie czasu będziemy mieli dochód pasywny, będziemy mieli świetne dodatkowe źródło dochodu. Być może stracimy w międzyczasie pracę albo zdrowie, jesteśmy starsi, bardziej schorowani, różne wypadki chodzą po ludziach, ale warto skupiać się na możliwościach, warto skupiać się na tym, żeby zarabiać. Jeżeli interesuje Was ten temat, no to zapraszam. Linki zostawiam również pod spodem, można zapisać się do mojej struktury. Życzę Wam wspaniałego dnia. No i oczywiście widzimy się podczas naszego kolejnego spotkania. Czołem!